Dzień dobry moi drodzy, Bartosz Janiszewski, psycholog, dietetyk, psychodietetyk. Od lat zmieniam podopiecznym nawyki żywieniowe i kładę nacisk nie tylko na aspekt żywieniowy, ale i przede wszystkim na aspekt psychologiczny. Jeśli jesteście zainteresowani moimi usługami, to zachęcam Was do kontaktu na kontakt małpa bartosz janiszewski kropka p l. Zachęcam Was ró-, również do odwiedzenia mojej strony w w w kropka bartosz janiszewski kropka p l, gdzie znajdziecie gotowe jadłospisy, które obfite są w zbilansowane posiłki, ale również e-book Mentalna Klucha, który jest e-bookiem poświęconym moim historiom, historiom moich pacjentów, moich podopiecznych z gabinetu. Tam jest mnóstwo, e, narzędzi, mnóstwo strategii, e, mnóstwo historii, które jestem przekonany, że Was zainspirują. Bardzo prawdopodobne, że również będziecie rezonować z niektórymi z tych historii, że będą podobne do Waszych historii, bo na przestrzeni lata pracuję już od dwa tysiące szesnastego roku w moim gabinecie, w mo-, na moich konsultacjach było już ponad dwa i pół tysiąca osób, więc jestem przekonany, że któraś z tych historii na pewno będzie podobna do Waszej. To tak tytułem wstępu, jeśli chodzi o reklamowanie moich produktów, moich usług. Ale dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać na temat bardzo ważny w kontekście właśnie, e, natury psychologicznej, w kontekście zaburzeń odżywiania, bo nie ukrywam, że w tym aspekcie w dużej mierze próbuję przekazywać właśnie Wam informacje. Kochani, sprawa wygląda następująco. Koniec żartów, koniec gadania na temat teorii. Przejmujecie pałeczkę i prawda jest taka, że bez y, waszej ingerencji w to, jak wygląda wasze życie na co dzień w kontekście żywienia, będziemy tak dryfować, będziemy stali w miejscu, będziemy dreptać w miejscu i efektów może nie być. Będziemy na te efekty czekać, a my tego nie chcemy, my chcemy działać. I prawda jest taka, że bez tego działania, bez tej ingerencji waszej niestety nie będziemy mieli przekonujących dowodów na to, że możemy sobie pomóc. Nie ukrywam, zawsze mówię to moim podopiecznym, wam też to będę mówić, zawsze, zawsze to mówiłem, mówię i będę mówić, że dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć procent to jesteście wy. Moi podopieczni, nasze spotkania to pewien element układanki, ale między tymi spotkaniami najważniejsze jest to, w jaki sposób wy działacie, w jaki sposób podejmujecie, podejmujecie decyzje, jakie to są decyzje. I teraz, słuchajcie, bardzo prosta rzecz, o której zapominamy, którą bagatelizujemy. I ja też bagatelizowałem, kiedy przypominam sobie moje próby, nieudolne próby odchudzania. A mianowicie wystawianie siebie, wystawianie siebie na, em, próbę, mm, przetrwania z punktu widzenia głodu fizjologicznego. Już tłumaczę, o co chodzi. Bardzo często jest takie, bardzo prawdopodobne, że ty również chociaż raz w ten sposób działałaś, działałeś, że przez cały dzień to było takie spontaniczne jedzenie, rano jakaś kawka, nie jesteś teraz głodna, głodny, więc na razie sobie odpuścisz jedzenie, e, dobijesz do drugiego śniadania, ba, nawet wytrzymasz i do obiadu, na obiad zjesz trochę więcej, natomiast wieczorem nastaje ten decydujący moment, albo między wieczorem a obiadem już zaczyna kiełkować w głowie taka myśl, że kurczę, a może by zjeść coś obfitego w kilokalorie, może puste kilokalorie, bo Dominuje taka myśl, że kurczę, no przez pierwszą połowę dnia w zasadzie mało jadłam, jadłem, więc chyba mogę sobie pozwolić na trochę więcej. I z drugiej strony, no jest ta myśl, że no ale z drugiej strony jestem na diecie, no staram się jeść mało, jedz mniej, e, schudniesz, czyli ta dieta słynna M Z, mniej żreć i, i to powoduje, że no, no wytrwam albo nie wytrwam. No, jest wieczór, jestem głodna i albo A, przetrwam do kolejnego dnia, co będzie totalnie bez sensu, i B, co również będzie totalnie bez sensu, najem się, jakby jutra miało nie być i zwłaszcza mówimy tu o produktach, które nie są owiane do końca sławą dobrą, czyli, e, jakieś słodycze, jakieś ciasteczka, a jak nie nawet takie rzeczy, to o wiele więcej kromek chleba, e, nie wiem, z masłem, z szynką, z keczupem, niż, e, byłoby to, e, niż gdyby miało to miejsce w momencie, kiedy byśmy jedli regularnie zbilansowa-, zbilansowane posiłki i pozwolilibyśmy sobie na kolację zjeść właśnie takie na przykład dwie, trzy kanapki. No to nie. To głód fizjologiczny powoduje, że przestajemy myśleć racjonalnie, że zaczyna ten głód nas po prostu wkurzać, że te objawy dotyczące głodu fizjologicznego dają się we znaki i zaczynamy ze sobą walkę. Wytrwam, nie wytrwam. Jeśli nie wytrwam, to też jesteśmy naprawdę w ciemnej D. I zaczynamy jeść wszystko jak leci, bo pojawiają się wyrzuty sumienia. My te wyrzuty sumienia chcemy sobie na chwilę zakamuflować jedzeniem, prawda? Chcemy sfokusować swoje myśli na czymś zupełnie innym, więc ten głód fizjologiczny po pier-, ten głód fizjologiczny po pierwsze daje się we znaki, więc go zajadamy i za chwilę pojawia się głód emocjonalny w postaci wyrzutów sumienia, no bo znowu spieprzyłam, spieprzyłem. I bardzo prosta rzecz, która od ciebie będzie zależeć. Nie doprowadzaj do głodu fizjologicznego. Jak to zrobić? Nie musisz trzymać jadłospisu. Jeśli masz problem z tym, żeby, e, taki jadłospis skonstruować, zachęcam Cię do współpracy. Zachęcam Cię do, do odwiedzenia mojej strony w w w kropka bartosz janiszewski kropka p l, gdzie są gotowe jadłospisy. Smaczne, wegetariańskie, klasyczne, do wyboru, do koloru. Natomiast z drugiej strony, jeśli masz taki tryb życia, że nie zawsze możesz sobie pozwolić na to, żeby jeść w domu, a na przykład starasz się jeść na mieście, bardzo często dochodzi do takiej sytuacji, że jesz na mieście, to zasada jest prosta. Nie jedz naleśników, albo pierogów, albo yy, rzeczy, które mogą być na przykład no, nie do końca odpowiednie ze zbilansowanym posiłkiem, czyli na przykład ziemniaki okraszone tłuszczem, do tego jakiś e, przypominający gąbkę kotlet mielony, obfity bardzo w tłuszcz, w panierkę, tylko po prostu zjedz kawałek ryby z warzywami, kawałek mięsa z warzywami.
Niech tam na tym talerzu będzie mnóstwo warzyw i dobry kawał ryby. Zasada jest bardzo prosta. Jeśli na przykład nie jesz w restauracji, tylko jesteś w firmie, zamów catering, tylko obiady. Jeśli nie chcesz cateringu, przejdź się do garmażerki. W garmażerce coraz więcej przedsiębiorców kładzie nacisk na to, żeby nie tylko garmażerka kojarzyła się z czymś tłustym, ciężkostrawnym, wysoko przetworzonym, ale żeby również tam były właśnie na przykład warzywa na parze, właśnie już gotowy ryż, gotowa kasza, gotowa ziem- gotowe ziemniaki, gotowa pieczona ryba, kawałek łososia, mintaja, kawałek jakiegoś kurczaka. Naprawdę starają się, żeby doprowadzić do sytuacji, w której ty jesteś w stanie zjeść trochę bardziej zdrowo, niż gdybyś znowu sięgnęła, sięgnął, sięgnął po e, na przykład wysmażone naleśniki czy krokiety. Oczywiście, że raz na jakiś czas sobie możesz pozwolić i na krokiety, i naleśniki, ale patrz przez pryzmat długoterminowy. Jeśli nie jesteś w stanie zagospodarować na tyle czasu, przestrzeni do tego, żeby nie doprowadzać do głodu fizjologicznego, no to sięgasz po tego typu produkty, sięgasz po tego typu posiłki. Nie idź na głodnego na zakupy. Zawsze rób je po dobrym posiłku. Głód fizjologiczny, pamiętaj o tym, że nie jest dobrym doradcą, jeśli chodzi o zakupy, bo znajdą się tam produkty, których najedzona, najedzony nigdy byś nie wrzuciła do kosza. Więc rada na dzisiaj: nie doprowadzajmy do sytuacji, w której głód fizjologiczny daje się we znaki, dominuje i w dużej perspektywie głód fizjologiczny nawarstwia się, zaczynamy jeść i doprowadza to do bardzo możliwego głodu emocjonalnego, który również dawać się będzie we znaki i w konsekwencji doprowadzi to do jedzenia jeszcze większej ilości. Dlatego jeśli chodzi o zaburzenia odżywiania, jeśli chodzi o kompulsywne objadanie się, to my tak to kojarzymy, że kompulsywne objadanie się, nie, to mnie nie dotyczy, przecież ja nie mam bulimii, ja nie mam anoreksji, em, ja nie doprowadzam do sytuacji, w których yy, jest na przykład syndrom nocnego jedzenia. Nie ma takiej opcji, żeby to mnie dotyczyło. Ja czasem po prostu, jak jestem na diecie, to jestem głodna, głodny, więc sobie trochę tam pofolguję. Wiadomo, jak to większość osób, odchudzam się, odchudzam, ale w sobotę wieczorem, wiadomo, jak się pojawiają jakieś drinki, jak, jakieś tam wyrzuty sumienia, no to czasem podjem trochę więcej, a w niedzielę z nudów pod, podjadam czasami jakieś słodycze, ale ten problem mnie nie dotyczy. A właśnie, że dotyczy, bo te mini kompulsywne obia- yy, napady objadania się są również bardzo możliwe w Twoim życiu. Natomiast często podczas takiej debaty ogólnej, podczas takiego publicznego rozmawiania na ten temat, wstydzimy się powiedzieć wielu rzeczy. Dopiero w gabinecie, w zamkniętym pomieszczeniu, gdzie jestem tylko ja, specjalista i podopieczna, podopieczny, dochodzimy do wniosku, że kompulsywne objadanie się również mnie dotyczy. A spektrum kompulsywnego objadania się dotyczy przeróżnych właśnie aspektów. Od głodu emocjonalnego, ale po głód fizjologiczny. Nie zawsze musi to wyglądać w ten sposób, że my doszukujemy się zajadania emocji, tych pozytywnych, negatywnych, tych niechcianych, chcianych.
Tylko dotyczyć to może nieumiejętnego zarządzania czasem, nieumiejętnego doboru kilokalorii do naszego stylu życia i zwyczajnie jedzenia zbyt mało. Tak, bo często osoby, które mają nadwagę, borykają się z otyłością, mówią, no jak ja mogę jeść za mało, skoro zobacz, jak ja wyglądam, no przecież brzuszek, biodra, nogi, zobacz, zobacz, to, to jest otyłość, no więc chyba nie da się oszukać przeznaczenia. Jem za mało, byłabym chuda, byłbym chudy. Jem za dużo, jestem jaki jestem, jestem otyły, mam nadwagę. Dobrze, tylko że może być tak, że ty w ciągu dnia rzeczywiście jesz mało, ale wieczorem zaczyna się sielanka, wieczorem zaczyna się jedzenie większej ilości rzeczy, albo między głównymi posiłkami zaczynamy jeść, podjadać produkty, które są właśnie obfite w kilokalorie, a takie no niepozorne, typu jakieś soczki, typu jakieś cukiereczki, jakieś wafeleczki, może jakiś hot dog na stacji i to powoduje, że w dłuższej perspektywie borykamy się z nadprogramowymi kilogramami. Więc konkluzja tego odcinka: nie doprowadzajmy do głodu fizjologicznego. Zaplanujmy tak ten dzień, żebyśmy mieli zawsze jakąkolwiek przekąskę. Nie mamy restauracji, nie mamy cateringu, nie mamy gar- garmażerki. Pójdźmy do Lidla, kupmy sobie serek wiejski, kupmy sobie keto ciacho, kupmy sobie cokolwiek, jakąś kanapkę, ale nie doprowadzajmy do momentu, w którym zaczynamy po prostu wściekle zastanawiać się, czy, czy to ma sens, czy głodowanie ma sens, bo ja zaraz w tym Lidlu rzeczywiście zjem pół sklepu, jak zacznę yy, chodzić z wózkiem i zastanawiać się, co ja mogę na szybko zjeść. Zaraz się znajdą chipsy, zaraz znajdą się kabanosy, zaraz znajdą się jakieś czekoladki, półprodukty gotowe, produkty gotowe. Ja tego nie chcę i ty tego nie chcesz. Chcemy zadbać o twoje nawyki żywieniowe, ale żeby to zrobić, nie doprowadzajmy do głodu fizjologicznego. I z tą refleksją zostawiam Cię na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!